Nagroda Prezydenta Elbląga. Służba zdrowia i opieka społeczna.
W Uniwersytecie Trzeciego Wieku nie ma egzaminów, nie ma stresów związanych z egzaminami i z naborem na, na nasze zajęcia.
Pani Iwona Orężak od lat działa na rzecz środowiska osób starszych. Kierowana przez nią placówka swoimi działaniami pobudza aktywność osób w wieku podeszłym, stymuluje ich rozwój społeczny i osobowościowy, umożliwia w atrakcyjny sposób spędzać czas wolny.
Uniwersytet Trzeciego Wieku jest to placówka dla osób starszych, dla osób, które są nieczynne zawodowo. Uniwersytet ze swoimi działaniami wpisuje się w ideę kształcenia ustawicznego. Daje szansę prowadzenia aktywnego i bogatego duchowo życia już na emeryturze.
Praca pani Iwony ma na celu przełamywanie stereotypów i zmianę w postrzeganiu problemu starości. Pani dyrektor jest zaangażowana w organizację różnorodnych projektów edukacyjnych i rehabilitacyjnych, takich jak integrująca lokalną społeczność Senioriada.
To jest taka grupa, która przychodzi nie dlatego, że musi, tylko dlatego, że chce się nauczyć czegoś. I chyba to jest ten taki najprzyjemniejszy moment, że chce się dla nich po prostu poświęcić czas. To chyba właśnie o to chodzi, że, że do nas trafiają osoby, które po prostu chcą coś dla, dla, dla siebie zrobić.
Szczególne zaangażowanie pani Iwony Orężak w funkcjonowanie Uniwersytetu Trzeciego Wieku zostało zauważone. Za propagowanie idei kształcenia ustawicznego wśród osób starszych otrzymała nominację do tytułu Elblążanina Roku dwa tysiące drugiego, a rok później kierowany przez nią uniwersytet otrzymał nagrodę imienia Aleksandry Gabrysiak za najlepszą inicjatywę organizacji pozarządowych.
Każdy może znaleźć coś dla siebie, rozwinąć swoje uśpione pasje, zaprzepaszczone gdzieś tam podczas aktywności zawodowej.
Nagroda Prezydenta Elbląga. Iwona Orężak.